Amerykanie wracają na Księżyc. Już w poniedziałek dwudziestego dziewiątego sierpnia planowany jest start gigantycznej rakiety S L S, która wyniesie w kierunku Księżyca statek kosmiczny Orion. Tak rozpocznie się cała seria misji Artemis, których celem jest powrót człowieka na srebrny glob. Artemis jeden to misja, której celem jest kompleksowy test wszystkich systemów NASA do głębokiej eksploracji kosmosu, czyli statku kosmicznego Orion, rakiety S L S Space Launch System i systemów naziemnych w Kennedy Space Center na Florydzie. Będzie to testowy lot bezzałogowy, który ma przygotować podłoże do eksploracji kosmosu przez człowieka oraz ma przetestować zdolność powrotu ludzi na Księżyc. W trakcie trwania tej misji statek kosmiczny Orion wystartuje na szczycie najpotężniejszej rakiety na świecie i poleci dalej niż jakikolwiek inny statek kosmiczny zbudowany przez ludzi. W trakcie misji przemierzy czterysta pięćdziesiąt tysięcy kilometrów od Ziemi i sześćdziesiąt cztery tysiące kilometrów poza dalszą stronę Księżyca. Orion spędzi w kosmosie więcej czasu niż jakikolwiek inny kosmiczny statek bez dokowania do stacji kosmicznej. Przyjrzyjmy się temu, jak będzie wyglądał start misji, który planowany jest na dwudziestego dziewiątego sierpnia o godzinie czternastej trzydzieści trzy czasu polskiego. Okno startowe w tym dniu wynosi dwie godziny. Jeżeli nie uda się przeprowadzić startu rakiety tego dnia, NASA wskazała dwa zapasowe terminy na drugiego i piątego września. S L S i Orion wystartują z Launchpad trzydzieści dziewięć B w Kennedy Space Center na Florydzie. S L S jest napędzany przez dwa pięciosegmentowe dopalacze oraz cztery silniki R S dwadzieścia pięć. Dopalacze spalą paliwo, rozdzielą się po około dwóch minutach od startu, a R S dwadzieścia pięć wyczerpią paliwo po około ośmiu minutach. Po zrzuceniu dopalaczy, paneli modułu serwisowego i systemu przerywania startu silniki głównego stopnia rakiety zostaną wyłączone, następnie oddzielą się one od statku kosmicznego, pozostawiając Oriona podłączonego do tymczasowego kriogenicznego stopnia napędowego I C P S, który będzie napędzał go w kierunku Księżyca. Gdy statek kosmiczny Orion okrąży Ziemię i rozmieści swoje panele słoneczne, napęd I C P S da Orionowi potężny impuls, którego potrzebuje, aby opuścić orbitę Ziemi i udać się w kierunku Księżyca. Manewr ten nazywa się iniekcją transksiężycową, precyzyjną, wycelowaną w punkt w okolicach Księżyca. Dzięki temu Orion znajdzie się wystarczająco blisko Księżyca, aby został on przechwycony przez grawitację naszego naturalnego satelity.
Orion oddzieli się od I C P S około dwie godziny po starcie. Następnie I C P S rozmieści dziesięć małych satelitów znanych jako CubeSaty, aby badać Księżyc lub wyruszyć w inne odległe miejsca w kosmosie. W miarę jak Orion będzie kontynuował swoją drogę z orbity Ziemi na Księżyc, będzie on napędzany przez moduł serwisowy dostarczony przez Europejską Agencję Kosmiczną, który w miarę potrzeb będzie korygował kurs. Moduł serwisowy posiada główny system napędowy oraz dostarcza energię dla statku kosmicznego. Podróż na Księżyc potrwa kilka dni, podczas których inżynierowie będą oceniali działanie systemów statku kosmicznego Orion. Gdy Orion dotrze już w okolice Księżyca, przeleci około dziewięćdziesiąt siedem kilometrów nad jego powierzchnią i będzie to moment o największym zbliżeniu. Następnie użyje siły grawitacji Księżyca, aby wprowadzić Oriona na odległą orbitę wsteczną, znajdującą się około sześćdziesiąt cztery tysiące kilometrów za Księżycem. Odległość ta jest o czterdzieści osiem tysięcy kilometrów większa niż poprzedni rekord ustanowiony podczas misji Apollo trzynaście i jest najdalszą w kosmosie, jaką przeleciał jakikolwiek statek kosmiczny zbudowano do lotów załogowych. W drodze powrotnej na Ziemię Orion otrzyma asystę grawitacyjną od Księżyca. W momencie, gdy wykona drugi bliski przelot, odpali silniki w precyzyjnie wyliczonej chwili i wykorzysta grawitację Księżyca, aby przyspieszyć z powrotem w kierunku Ziemi, ustawiając się na trajektorii, dzięki której ponownie wejdzie w atmosferę naszej planety. Misja zakończy się testem zdolności Oriona do bezpiecznego powrotu na Ziemię. Orion wejdzie w ziemską atmosferę, podróżując z prędkością około czterdziestu tysięcy kilometrów na godzinę. Atmosfera ziemska spowolni statek kosmiczny do prędkości czterystu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, wytwarzając temperaturę około dwa tysiące osiemset stopni Celsjusza. Będzie to test działania osłony termicznej. Gdy statek kosmiczny przejdzie tę ekstremalną fazę lotu, przednia pokrywa wnęki, która chroni jego spadochrony, zostanie zrzucona. Dwa spadochrony hamujące Oriona rozwijają się najpierw na wysokości siedmiu tysięcy sześciuset metrów, a po minucie zwalniają Oriona do około stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, zanim zostaną odcięte. Za nimi podążają trzy spadochrony pilotowe, które wyciągają trzy główne spadochrony, które spowolnią zniżanie Oriona do mniej niż trzydziestu kilometrów na godzinę. Orion wykona precyzyjne wodowanie w zasięgu wzroku statku ratowniczego u wybrzeży San Diego. Zespół lądowania i odzyskiwania kierowany przez NASA Exploration Ground System będzie odpowiedzialny za bezpieczne odzyskanie kapsuły po wodowaniu. Przed wodowaniem zespół wyruszy w morze na statku marynarki wojennej. Na sygnał nurkowie marynarki wojennej i inni członkowie zespołu w kilku łodziach zostaną upoważnieni do zbliżenia się do Oriona. Nurkowie następnie podłączą linę do statku kosmicznego i przeciągną go za pomocą wyciągarki do specjalnie zaprojektowanej kołyski wewnątrz pokładu statku. Statek przetransportuje Oriona na molo w amerykańskiej bazie marynarki wojennej w San Diego. Zostaną również podjęte próby odzyskania przedniej osłony Oriona i trzech głównych spadochronów. Ma to na celu pozyskanie jak największej ilości danych dotyczących jakości i wydajności użytych materiałów.
I tak oto w skrócie będzie przebiegała cała misja Artemis jeden. W trakcie jej trwania NASA zademonstruje osiągi Oriona oraz S L S, przetestuje możliwość okrążenia Księżyca i powrotu na Ziemię. Artemis jeden ma za zadanie przygotować drogę do przyszłych misji w okolicy Księżyca, łącznie z lądowaniem pierwszej kobiety na powierzchni Srebrnego Globu. Artemis jeden to dla NASA okazja do przetestowania gruntu pod eksploracją przez ludzi odległego kosmosu. Astronauci zbudują i rozpoczną testowanie systemów w pobliżu Księżyca potrzebnych do misji na jego powierzchni, ale również do eksploracji innych miejsc dalej od Ziemi, w tym również i Marsa. Dzisiejszym materiałem zapraszam Was na całą serię krótkich wideo, w których będę omawiał poszczególne etapy i założenia misji Artemis. Jednocześnie już dziś zapraszam Was na live ze startu misji Artemis jeden, który będziecie mogli wspólnie ze mną obejrzeć na kanale Nocne Niebo w najbliższy poniedziałek. Czy start rakiety będzie widoczny nad Polską? Nie, nie będzie. Czy da radę zobaczyć Oriona lecącego w kierunku Księżyca? Obawiam się, że będzie to bardzo trudne. Na koniec chcę serdecznie podziękować wszystkim wspierającym kanał, czy to w sposób finansowy, czy to służących pomocą merytoryczną podczas transmisji live. Bez Was rozwój projektu nie jest możliwy. Dziękuję patronom Tomasz, Patryk, Przemysław, Mateusz, Paweł, Lejnat, Beata, Izabela. Dziękuję wszystkim, którzy zostawili napiwek: Good Warrior, Sulonox, K O P L osiemdziesiąt, Patryk, Badula, Szymikow, Bartmis, Dorota Rus, Magda G, M jeden K jeden, Mikołaj Bojówson, Mosiek osiemdziesiąt siedem, Antonio Margheriti. Dziękuję bardzo za wsparcie na live'ach. Dzięki Chica, Beata B, Adimus, Paweł K, Komanix, Bartek S, Opres, Lejnat, Lawerna, Beata N.